It's time, baby!
Mm-mm.
Yes!
Mm, jeszcze nie.
Jeszcze piętnaście minutek.
Mhm.
Dzisiaj wycieczka, zaczynamy. Dawaj, wylawcie, wstajemy!
Dobra. <laughs>
Dzisiaj budzimy się na Sardynii, na której spędzimy całą zimę. Nocowaliśmy w Punta Tretu, to jest nasze ulubione miejsce do kajta. A dzisiaj powiemy wam, jak się tu znaleźliśmy i co będziemy robić.
Ja jestem bardzo ciekawa naszej dzisiejszej wycieczki, bo jedziemy, słuchajcie, na wyspę, gdzie znajduje się taka malutka miejscowość Carloforte i tam jest zupełnie inny odłam kultury, bo ludzie, którzy tam mieszkają, rozmawiają w zupełnie innym języku i nie uważają siebie ani za Sardyńczyków, ani za Włochów, więc jestem bardzo ciekawa historii tej wyspy, więc zapraszamy, jedźcie z nami.
Z noworocznych postanowień mam tylko jedno. Pobudka bez telefonu. Wstaję od razu z łóżka, wychodzę z Ducatosa i idę się poruszać. To zdecydowanie lepszy sposób, żeby zacząć dzień. Więcej energii, a teraz czas na śniadanko. Przed śniadaniem chyba musimy tu zrobić szybki porządek, co?
Chyba tak.
To robimy szybką sztuczkę, moją ulubioną do sprzątania.
A ja mogę tu siedzieć ciągle?
Możesz, no. Trochę to nie fair, ale okej. Dobra, gotowa?
No.
Uwaga, trzy, cztery.
To jest chyba moja ulubiona sztuczka.
No szcz- szczególnie jak to nie ty musisz czarować, nie?
No ja nadzoruję tą sztuczkę, czy ona została dobrze wykonana. Ty jesteś magikiem, a ja jestem po prostu odbiorcą.
No, świetne, świetne połączenie. Teraz na szybko, szybkie oświadczyny. Żomcią dzisiaj będziesz?
Zawsze z ogromną przyjemnością.
No to ekstra i lecimy z herbatką. A więc krótka historia, jak się tu znaleźliśmy. Najpierw były Dolomity i właśnie te awarie. Stamtąd pojechaliśmy do Livorno. Tam złapaliśmy nocny prom, e, którym dostaliśmy się na e, Sardynię. E, Nie obyło się bez przygód, bo oczywiście mm, ja się chyba czymś zatrułem i wymiotowałem. Zazwyczaj nie mam pro- problemów z chorobą morską, ale tam no <laughs> niestety tak się wydarzyło. No i potem podróżowaliśmy sobie po północnej części Sardynii i dojechaliśmy aż tutaj na południowo-zachodnią część wyspy.
Ciao, ciao, ciao Sardinia!
Ciao Bella! A jakbyście się zastanawiali, czy w vanie jest łatwo zachować czystość, to odpowiadamy.
Nie. <laughs> Szczególnie jak się robi śniadanie, jeszcze ta kawa jest spoko, ale jak tu wyciągam te wszystkie produkty, to nagle się robi mało miejsca. No i potem niestety jest dużo sprzątania. Dzisiaj na śniadanie mamy owsiankę. Już pieczywko nam się skończyło, także wszystkie wersje z jajecznicą i jajkami musimy zachować na później. No ale owsianka z bananami też jest spoko. Także zapraszam. Kurde, tu cieplutko w słoneczku.
My, słuchajcie, na Sardynię przyjechaliśmy na pół roku i jesteśmy już tutaj od kilku miesięcy, od połowy listopada i zwiedzamy tą wyspę pomału, i to <laughs> dosłownie tak pomału, ale bardzo się z tego cieszymy, że właśnie każdy region, każdy zakamarek odwiedzamy, bo bardzo nam to pomaga w pisaniu przewodnika. Bo właśnie chcemy, żeby nasz przewodnik po Sardynii był taki dopieszczony, żeby każda perełka w tym przewodniku się znalazła, każde najlepsze miejsce noclegowe na kampera. Wszystkie serwisy chcemy oznaczać, spoty do kajta, do surfa, piękne miejsca i chcemy, żeby po prostu to było takie, wiecie, dopracowane. Więc dlatego przyjechaliśmy tutaj na tak długi czas na Sardynię i powiem wam, że jesteśmy zauroczeni tą Sardynią i dziwimy się, że dopiero, dopiero ją odkryliśmy. To jest tak piękna pogoda. Tutaj, słuchajcie, na Sardynii macie trzysta słonecznych dni w roku. I teraz uwaga, bo to będzie szokująca informacja. W Polsce tych dni słonecznych jest tylko sześćdziesiąt sześć. Jak my to sprawdziliśmy, to nie mogliśmy w to uwierzyć, bo w Polsce nie wydaje się, okej, no tam ten okres taki jesienno-zimowy jest taki szary, ale sześćdziesiąt sześć dni w ciągu roku? No szok, naprawdę. A zresztą już po mnie widać, no nie wiem, czy to na, akurat na kamerze jest widoczne, ale zobaczcie już, jak mnie wysypało mm, piegami, że zawsze jak jest więcej słońca, to od razu te piegi się pojawiają w moment, a że zimę kolejną ominęliśmy, no to cały rok po prostu te piegi są i jeszcze jak jest więcej słońca, to jeszcze jest ich więcej, więc chyba mam rekord w tym roku.
Szykujemy się do odjazdu, a z tym porządkiem w bagażniku to powiem wam ciężki temat. Bo za każdym razem, jak tylko się śpieszymy, to wtedy wszystko wyciągam, wkładam jak popadnie, układanka na nowo i śmigamy.
No słuchajcie, ale wyczucie. Dzisiaj mamy pogodę totalnie w kratkę, bo był przepiękny poranek. Nagle przyszła chmura, zaczęło lać, potem znowu słońce. Szybko stwierdziłem, że to wszystko przepakowuję i teraz znowu zaczyna lać, także całkiem niezły timing. Załadowałem wszystko po kokardę. Mamy jeszcze dodatkowy latawiec, który kupiliśmy, jak byliśmy w Polsce, bo mamy dwie dwunastki i brakowało nam jednego mniejszego latawca, więc kupiliśmy dziewiątkę i teraz jesteśmy przygotowani na różne warunki.
Ja cię kręcę, spójrz na wodę. Widzisz, jak na wodzie widać deszcz?
O kurde, a wiesz, że to idzie do nas, czy nie?
No wiem, bo jest coraz bliżej.
O shit, tu.
Szybko!
Zobaczcie, jaki niesamowity <laughs> widok. Tam widać już deszcz, który zaraz do nas przyjdzie. O, nadchodzi. <laughs> Ale niesamowite. I jest. Palamy dzika.
Pa, piękne miejscówko, bo jak zwykle super.
See you later, skater. Ale tylko silniej. O lo, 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 lo. Bracio!
Chcesz coś powiedzieć do kamery?
Że to jest bardzo wymagający trening. To tak nie wygląda, ale to naprawdę można porównać do robienia wielu przysiadów naraz. Także jesteśmy wyćwiczeni.
No ja w szczególności.
Jedziemy dalej.
<laughs>
No i szybka akcja. Chciałem nagrać, jak wjeżdżamy po bilety, ale oczywiście nawet na taki krótki kurs potrafimy być prawie spóźnieni. <laughs> Także kupiliśmy trzy bilety. Dwa dla nas i jeden dla Ducatosa. Za całość wyszło nas czterdzieści trzy euro i to jest cena w obie strony. Tutaj mamy budkę, w której kupiłem bilety. Ona jest czynna od siódmej do dwudziestej pierwszej i jeśli chcielibyście wieczorem sobie jechać na, e, na San Pietro, to, w tak, to bilety można kupić na promie.
Także wjeżdżamy na prom, ahoj przygoda.
Za pamięci pokażemy Wam jeszcze rozkład promów, bo znajdują się godziny na naszym bilecie, więc jak ktoś z Was będzie chciał skorzystać, to od razu tutaj proszę bardzo. To są z Calasety i powrotne z Carloforte. Padu Katosku.
Idziemy na miasto?
Idziemy na miasto. Rodzice mają wychodne.
No wygląda tropikalnie. Są palemki. Jest wejście.
Wejście do miasta.
Także idziemy zwiedzać. Właśnie zatrzymaliśmy się na małej przerwie. Włoska przerwa na kawkę i na ciasteczko. I opowiadaj, co my tutaj wzięliśmy.
No będziemy testować. W sumie do końca sami jeszcze nie wiemy, co wzięliśmy. To jest coś, ty powiedziałeś, że jak delicja, tak? Było napisane?
Mhm.
Więc zobaczymy, co jest w środku. Tu jest ciacho pistacjowe. Bo wszędzie, gdzie są pistacje, to my zawsze bierzemy w ciemno. Tu jest coś, mi się wydaje, w stylu chrusta w środku z kremem, takim waniliowym.
Budy- budyniowym.
No, więc zobaczymy. Ale to jest z polecenia pana, który w środku akurat to jadł, więc powiedział, że jest przepyszne, najle- najlepsze na świecie, żeby wziąć i spróbować. No i e, croissant.
Kro- croissant?
Croissant. I croissant z kremem waniliowym.
No to testuj.
Mm. Kruche ciastko. W środku z kremem. Ale nie wyczuwam jakiegoś smaku.
<laughs> Recenzja od dwa, od jeden na dziesięć.
No. No kruche, słodkie. Pięć bym dała.
Ja z kolei piję w włoskim stylu. Tutaj jest tak, że jak mówicie, że zamawiacie kawę, to w domyśle to jest właśnie espresso. A u nas na przykład jak zamawiamy kawę, no to zazwyczaj kawa jest po prostu albo czarna sypana, albo właśnie coś na zasadzie americano. Także tutaj zupełnie inaczej to wygląda. No i Włosi bardzo dużo piją kawy. I też ta kawa jest bardzo tania, bo ona kosztuje około euro, więc wielu Włochów po prostu przychodzi dwa, trzy razy dziennie do kafejki, pije szybko shota i idzie dalej korzystać z dnia.
Teraz ciasteczko pistacjowe. Jak oceniasz?
Ciasteczko jest wyśmienite, kruche i do tego pistacjowa pasta.
Daję dychę. I croissant z kremem, jak się okazuje, cytrynowym. Również przepyszny. Również daję dziesięć. Chyba nie mógłbym w MasterChefie brać udziału. Jak mi coś smakuje, to po prostu raczej zero-jedynkowo. Koniec przerwy, idziemy dalej zwiedzać.
Pięknie, no. Ładnie?
Bardzo ładnie. No i słuchajcie, plan był taki, że mieliśmy tutaj przyjechać na dosłownie chwilę, bez Dukatosa, pozwiedzać miasteczko i wrócić, ale w ostatnim momencie stwierdziliśmy, że Dukatosowi będzie smutno, więc zabieramy go ze sobą. A jak już przyjechaliśmy Dukatosem i dzień, który widzieliście, był dość pochmurny, to stwierdziliśmy, a zostaniemy jeszcze na noc i właśnie przyjdziemy tutaj kolejnego dnia, jak będzie ładna pogoda. No i jesteśmy. Pogodę mamy cudowną, także pokażemy Wam teraz to miasteczko, jak wygląda w takiej słonecznej odsłonie.
Ale zanim Wam pokażemy, to chcemy Wam powiedzieć słowo o tym miasteczku, bo jest wyjątkowe pod względem swojej historii, bo słuchajcie, założycielami tego miasteczka są Liguryjczycy, którzy zamieszkiwali przez kilkaset lat wyspę tunezyjską, Tabarka, i znaleźli się oni tutaj, na San Pietro, i właśnie założyli to niesamowicie pięknie kolorowe miasteczko. I to przekłada się też na ich właśnie taką mm, chęć bycia niezależnym, że mają swoją kulturę, mają swoje dania, mają swój dialekt, właśnie tabarkino. I z tego, co słyszeliśmy i czytaliśmy w internecie, to on jest dość intensywnie używany tutaj, że rzeczywiście ludzie rozmawiają ze sobą w tym języku. Jak mijają się tutaj na, na drogach, na mieście, no to właśnie używają tego dialektu. Włoski jest podobno rzadziej tutaj używany, więc przepiękna historia, że oni to wszystko tutaj, tą tradycję kontynuują i, i rzeczywiście ten dialekt jest w użyciu. No i to miasteczko czuć, że jest zupełnie inne. Odbiega całkowicie od Sardynii i od Włoch.
Pytaliśmy też o te kolory, jak to jest, że one są tak właśnie idealnie zgrane. No i pan w knajpie powiedział nam, że to po prostu gmina decyduje, czyli mieszkańcy mogą sobie wybrać kolory, które mają w środku, wewnątrz domu, natomiast na zewnątrz to gmina decyduje, jak to ma wyglądać, dlatego to miasteczko wygląda tak pięknie, kolorowo i idealnie dobrane tony.
No, niesamowite, co? Normalnie nikogo nie ma tu.
Zabieram się teraz za obiad, ale nie mogę powiedzieć głośno, co robię, bo muszę podłożyć sobie coś, żeby nie było za nisko. No i tak jest bardzo nisko. Nie mogę mówić głośno, bo Paweł nie lubi jednego składnika, który jest w dzisiejszym obiedzie, ale jak mu nie mówię, z czym to jest, to wtedy mu smakuje. Więc wam po prostu mogę pokazać, ale nie złapię tak ostrości. O, no i tym składnikiem są karczochy. Więc zrobimy dzisiaj ten obiad, damy Pawłowi i zobaczymy jego reakcję. Do tego damy włoski makaron, cukinię i pomidorki koktajlowe, czyli jak zrobić szybki obiad, kiedy się nie chce gotować. Voila. Ogólnie z takich gotowców bardzo rzadko korzystamy, ale ten po prostu skład mnie mega zaciekawił, dlatego próbujemy.
Mm, wygląda smakowicie.
Tak?
Alcia właśnie nakłada obiadek, a ja wam pokażę, w jakim miejscu stoimy, bo jest tu niesamowicie pięknie. Tutaj mamy otwarte drzwi z Ducatosa, krzesełka, stoliczek i zachodzik słońca w tle.
Proszę bardzo.
I co szefowa kuchni przygotowała?
A musisz spróbować.
No, wygląda pięknie. Jeszcze z takim widokiem to jeszcze ładnie, jeszcze lepiej smakuje.
No pewnie, że tak. Smacznego.
Smacznego. To wszystko w tym odcinku. Elo!
<laughs> Koniecznie.
<laughs> To był koniec.
Serio?
Jo.
To się tylko chciałam się spytać, jak ci smakowało.
Da, przepyszne było.
Tak?
Hmm. Jeszcze jedną rzecz tylko dopowiemy.
A wiesz, z czego był ten sos?
E, z, ten taki kabaczkowy?
To truflowy nie był.
Mm-mm.
Jakiś taki słony. Z jakiegoś sera, co nie lubię?
Karczochy to były, których nie lubisz. <laughs>
Ale że sos był karczochowy?
Karczochowo-orzechowy.
To nie, w ogóle nie było czuć karczochów.
Takie pyszne.
Nie było czuć ani trochę karczochów.
Hmm.
Mm.
Jak nie macie sposobu właśnie... Mm, wasz partner? Jak nie macie sposobu właśnie, żeby wasz partner jadł to, czego nie lubi, to po prostu nie mówcie mu, z czego to jest. I będzie lubił. <laughs>
Ale to czasem działa, czasem nie działa, bo jak ja na przykład nie lubię trufli, jakby był sos truflowy, to bym wyczuł w sekundę.
No bo on jest intensywny bardzo. No, ale Paweł na przykład też nie lubi cukinii.
No.
A ja cukinię dodaję i ci smakuje ta cukinia. Tylko musi być z czymś.
Jak jest posolone, musi być posolone mocno, że nie czuć.
Ona nie była posolona.
Ale no, no, no słona była.
No może ten sos był taki słonawy.
No, nie, no sos był słony, no bo cukinia nie ma smaku po prostu. Jest taka bez, bezsmakowa.
No jest, no taka delikatna.
W każdym razie em, zostawiamy wam pineskę do tego miejsca w opisie, ale ten spot, w którym teraz jesteśmy, e, on wymaga e, wyrównania, bo normalnie samochód stoi z takiego, tak z górki.
Mhm.
E, więc akurat my mamy trapy z przodu podstawione pod przednie koła i dlatego mamy wyrównane. W przeciwnym razie mm, mocno byłoby, mocno byłby Ducatus pochylony do przodu.
No, turlalibyście się z łóżka.
Także żegnamy się po raz drugi i
Fajnie, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I też fajnie, jak zostawicie ślad po sobie w komentarzu, jak zawsze.
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.